W tym wideo pokażę Wam, jak zostać dowolnym mobem w Minecraft, czyli na przykład, nie wiem, wieśniakiem, krową, kurczakiem, nawet armor standem. E, bierzemy sobie command bloki, dźwignię, guzik, kowadło i name tag. Komendy Wam dam w opisie, powinny być, więc skopiujecie. To sobie stawiamy. Pyk. To już nam tutaj sobie odłożę. Teraz do fioletowych dajemy dwie dźwignie tutaj. Tutaj przycisk. I teraz tak. Ten teleportuje wszystkie, e, wszystkie byty, które nazywają się jajko, to tutaj sobie wpiszecie cokolwiek, do, no i do swojego niku, nie? Czyli do siebie. Tutaj, że y, niewidzialność, a tutaj, że po prostu wyłączy nam powiadomienia. Także robimy tak. Y, uruchamiamy. Pyk, pyk. I spokojnie, najpierw musicie właśnie name tagiem nazwać, e, tak samo jak tutaj mam jajko, to tutaj tak samo musicie nazwać też jajko. Więc teraz robimy, nie, podchodzimy i teraz mam tutaj villagera, tak? To, to klikam na niego i się tak ciągle do mnie tepa i mogę normalnie nim chodzić. Mogę skakać nim. No kucać to nie akurat nie działa, ale mogę ten, normalnie wszystko mogę otwierać, mogę niszczyć, mogę bić. Więc tak działa na villagerze. Mm. No i po prostu chodzi, a jak chcecie się po prostu go pozbyć, to po prostu y, rozwalacie sobie command blocka, nie? Więc ja sobie go zabiję. Jeszcze wam pokażę na armor standzie, co mi się wydaje O P. Także to dalej zostawiamy. Teraz armor standa po prostu bierzemy. I tak może mieć jakąś zbroję, czyli nie wiem, wezmę sobie takie coś i takie, tak? Więc teraz biorę pyk, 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 ten i nazwę go shiftem i się do mnie teleportuje. Jak widzicie? Normalnie też mogę nim chodzić, wszystko. Tutaj ten. Nawet gdy będzie, nie wiem, mogę, może jak macie jakiegoś kolegę, który ma duży armor stand, to po prostu robicie tak. E, tylko najlepiej, żeby się jak najbardziej wpasować. Stoicie sobie, możecie go podglądywać. Więc to też jest taka opcja. Może się Wam przydać. W następnym odcinku Wam pokażę, jak się skurczyć albo lub jak się powiększyć na sobie lub na danym mobie, albo na przykład na innemu graczowi, żeby kogoś sprankować. Także to tyle na dziś. Żegnam się w następnym odcinku.